Spokojnie, i tak mnie nie dogoni. Twórcy chyba wspierają mniejszości seksualne. Zmagam się z nieudolnymi grami już ponad pół roku. Ci, którzy oglądają mnie od pierwszego odcinka, wiedzą, o co chodzi. Jednakże to, co teraz zobaczycie, to prawdziwe gówno nad gównami. Rok 2014 nawet dobrze się nie zaczął, a już mamy faworyta na pierwszą listę gier zjebanych. Dzisiaj poznacie przygodę nieudolnego wilkołaka. Przed wami Guise of the Wolf. Na początek podałbym wam nieco informacji o tej żygowinie. Została wydana 24 stycznia bieżącego roku przez zupełnie mi nieznane studio Fan Creators. Tak, zabawa na całego, chyba dla obozowiczów w Korei Północnej zapierdalających przy kilofie. Historia opowiadana nam w grze rozgrywa się w XVII wieku w Królestwie Uhorsko, czyli językiem ojczystym mówiąc Węgier. Wcielamy się w jakiegoś wilkołaka, który chce pozostać człowiekiem, penetrując i zabijając wszystko dookoła. To mogę wam opowiedzieć po przegraniu półtorej godzinki w te gówno. Nie wiem, co skłoniło ludzi z Fan Creators do stworzenia takiego czegoś, przecież tu nawet fabuła jest denna. Bez jebania się z intrami, co lepsze bez samouczka, gra wpierdala nas do bliżej nieokreślonej lokacji przy marnych teksturach, próbujących stworzyć imitację zamku.
I must find Laszlo. He might still be alive.
Za cel mamy znaleźć jakiegoś gościa, nie wiemy, kim on dla nas jest, ani po co musimy go znaleźć. Nie minęły 2 minuty z grą, a już wypierdoliła mi kopa w pysk. Otóż nasz protagonista ma rakiety w dupie, gdyż naciskając klawisz Ctrl, przy okazji skacząc, wypierdoli go na orbitę. Kurwa, 2 minuty! Oczywiście w drodze do tego typka nie ominęły mnie inne wspaniałości, takie jak przenikalne głazy. Odnajdujemy tą postać oczywiście z nieznanych nam przyczyn martwą. Kurwa mać, to była dopiero pierwsza misja, już żygam tą grą. Myślicie, że już to wszystko, co twórcy nam zaserwowali? Oczywiście, że nie. W drugiej misji dowiadujemy się doskonale, jak skaczemy po ludzkich głowach. Swoją drogą w ten sposób posiadłem wiedzę, iż możemy kraść różne przedmioty, kucając. Gdyby nie to, nie dotarłbym do więzienia zamkniętego na klucz. Otóż twórcy nie poinformowali nas jasno i wyraźnie o takiej czynności. Głupota i brak jakiegokolwiek sensu w tej grze to normalka. Dajmy na to, że mamy cel wyciągnięcia od więźnia pewnych informacji. On natomiast chce za to jabłko. Dobra, już dajemy mu te jabłko, co lepsze uwalniamy go i w następnej scenie widzimy go w kuchni, a przed nim sterta jabłek. Kurwa, na chuj lazłem te pół mapy, mógł sobie przyjść i sam wziąć. Zagłębiając się dalej, dowiadujemy się, że nasz bohater potrafi przechodzić przez stoły, w końcu jest wilkołakiem, kto mu zabroni.
Przy przyrządzaniu eliksirów po dodaniu składników do kotła przedmioty nam nie znikają, są wielokrotnego użytku. To jeszcze nie koniec, jak pewnie moglibyście się domyślić, w takiej grze mogą występować pewne monstra, poza wspomnianym już wilkołakiem. Nie mam słów na opisanie tego, co teraz zobaczycie. Ta przepiękna animacja równająca się z Disney Pixar, te oszałamiające tekstury, oczywiście nie pisałbym tego, gdyby twórcy czegoś nie spierdolili. Ten potwór nawiedza nas kilka razy w grze. Przy każdej z plansz miałem z nim w chuj problemów i nie dlatego, że on jest wybitnie trudny, ale totalnie zbagowany. Raz zaciął się, gdy wlazłem na wyższy stopień i to kojarzy mi się tylko z jednym. Drugim razem, kiedy to udało mi się przejść przez zamykającą się bramę, a jeszcze lepiej, gdy zaciął się na kolumnie. Najbardziej komiczna jest sytuacja, kiedy to ta przerażająca kreatura wpadła z impetem do biblioteki. My natomiast, będąc w innym pomieszczeniu, automatycznie teleportuje nas do tego miejsca, gdzie monstrum zabija naszego bohatera. Nie jest zaskoczeniem, że przemienić się w wilkołaka możemy tylko wtedy, kiedy panuje pełnia. W grze oczywiście tak nie jest, niebo jest zachmurzone, pada śnieg, ale chuj tam, nikt przecież nie zauważy. Najbardziej z tego urzekła mnie walka ze strażnikami, świetny system walki, wręcz idealny. Zajebista jest także animacja chodzenia, wygląda to tak, jakby nasz bohater miał wpięty w dupę paralizator. W tej grze możemy rozjebać każdego, prócz oczywiście jednego więźnia, alchemika, który nam pomaga w odnalezieniu eliksiru. Staje on się wtedy czarny i nijak nie można go zabić. Bardzo wkurwiała mnie sytuacja, w której przemieniając się w wilkołaka zajebałem strażników pilnujących wyjścia z zamku, bowiem te gnoje chcieli ode mnie pieniędzy za przejście. Jak sądzicie, czy uśmiercenie ich coś pomogło? Wiadomo, że nie, mimo to, iż nie żyją, dalej żądają ode mnie tych 200 denarów. Czy dalej wam się wydaje, że nie istnieje życie po śmierci? Próbowałem oczywiście to obejść i zobaczcie, jak mi to wyszło. Nie, tego już za wiele, mam po prostu dosyć, to jest kurwa najgorsza gra, w jaką grałem, ja pierdolę! Jak w tej grze prezentuje się grafika? Drugie ja pierdolę, w moim odczuciu wszystko miało wyglądać kreskówkowo, a wyszło jedno wielkie gówno. Te obramowania na konturach są po prostu zjebane. Tekstury to jedna wielka tragedia, same twarze postaci to rozrzucone pojemniki z fekaliami. Twórcy czy twórca oprawy wizualnej powinien zwracać ludziom koszty za okulistę. Można także dodać, że w grze nie można zmienić rozdzielczości i nawet samej jakości grafiki. Kogo był ten pomysł? Kolejna sraka to oprawa audiowizualna. Ta muzyka w tle doprowadzała mnie do szału, wolałbym ciszę, dlatego wyciszyłem te jebane dźwięki. Dubbing to już kurwa po prostu tragedia. To jest gorsze od Limbo of the Lost, tylko posłuchajcie tego.
I know what you are.
You were bitten.
Kumacie coś, co on powiedział? Mruczy coś pod nosem, jakby w więzieniu z rana dostawał wpierdol patelnią. Streszczając się, Guise of the Wolf to zupełne ścierwo, które zasypia Steama, jak i komputery ludziom, którzy wydali kilkanaście euro na to coś.
Keep your bloody distance!
Jak w ogóle można płacić pieniądze za tortury? To tak jakbym poleciał do Afganistanu i zapłacił talibom, aby mnie porwali dla okupu. Kurwa, dlaczego w ogóle Steam to przyjął? Czy nikt nie sprawdza tych gier? Mamy dopiero początek roku, a już zbierają się czarne chmury nad branżą gier. Leniwi bądź odurzeni heroiną deweloperzy wypuszczają jakieś szczyny, a nieświadomi gracze rzucają się do tego niczym małpa do banana. Nie polecam tego ścierwa. Fan Creators, chędosz się. Dziękuję za uwagę.